Pewien facet, leżąc na łożu śmierci, zawołał pielęgniarkę i przyznał się jej, że marzeniem jego życia było zawsze pocałować w głowę Nikitę Chruszczowa. Pielęgniarka zdziwiła się nieco. Nikitę Chruszczowa? Obawiam się, że to niemożliwe. Nie dbam o to. Tak bardzo chciałbym to zrobić. To jest moje ostatnie życzenie. Pielęgniarka pomyślała przez chwilę. Ponieważ facet był krótkowidzem i nie miał na sobie okularów, pielęgniarka wyjęła jedną ze swych pięknych piersi i podała umierającemu. Ten trzymał ją przez chwilę, pieścił i niesamowicie się wzruszył. Och Nikita, mój drogi, mój stary przyjacielu. Jestem tak szczęśliwy, że jesteś tu dziś ze mną. I ucałował pierś. Pielęgniarkę zaczyna bawić ta cała sytuacja. A nie chciałby pan pocałować w głowę Eisenhowera? Spytała. Ależ tak. Czy on także jest tutaj? Oczywiście, że tak. Odpowiedziała i podała mu drugą pierś. Och prezydencie, mój drogi, jaki jestem szczęśliwy, że i ty tu jesteś. Mówi facet, całując Eisenhowera raz za razem. Pielęgniarce, starej figlarce, spodobało się to wszystko, więc zagają znowu. A co z Fidelem Castro?